Wchodzimy więc w środkową, najbardziej emocjonalną część tej historii. Moment, w którym projekt GENZ zaczyna zderzać się z rzeczywistością. To już nie sielanka z początku, lecz czas prób, rozczarowań i dorastania. Ton narracji staje się spokojniejszy, bardziej refleksyjny, filmowy. Nie ma projektu idealnego. Nie ma też marzenia, które nie kosztuje. Gdzieś między światłami ringów a ekranami laptopów zaczęły się pojawiać pierwsze rysy. Z początku niewidoczne. Małe rzeczy, które każdy zepchnąłby na karb zmęczenia. Ale z czasem te małe rzeczy urosły do słów, a słowa do decyzji. Pierwsza była cisza. Taka, której nie słychać na filmach, ale czuć w domu, gdy kamery są wyłączone. Mniej rozmów, więcej dystansu. Niektóre pomysły przestawały cieszyć, a wspólne nagrania stawały się obowiązkiem. Fausti mówiła wtedy w jednym z odcinków: wiecie, ludzie myślą, że jak mieszkasz z ekipą i nagrywasz filmy, to życie to bajka. A tak naprawdę to praca 24/7 i to było szczere. Bo właśnie wtedy GENZ przestało być tylko zabawą. Zaczęło być wyzwaniem, które weryfikowało, kto naprawdę kocha tworzenie, a kto po prostu chciał być częścią marzenia. Zaczęły się pierwsze rozmowy o odejściach. Nie dramatyczne, nie publiczne. Ciche w cztery oczy. Zmieniał się skład, zmieniała się energia. Mortalcio, artystyczny, emocjonalny, z głową pełną pomysłów, zaczął czuć, że formuła grupy go ogranicza. Coraz częściej mówił o muzyce, o tym, że chce tworzyć coś po swojemu. W końcu podjął decyzję, która była nieunikniona. Odchodzi. W internecie zawrzało. Miniaturki, tytuły nad Mortalcio odchodzi z GENZ. I koniec przyjaźni? Ale za tym wszystkim nie było kłótni. Było dorastanie. Bo każdy, kto kiedykolwiek był częścią dużego projektu, wie, że w pewnym momencie trzeba pójść własną drogą. Po nim odszedł Kostek. Cichy, serdeczny, często na drugim planie, ale zawsze obecny. Jego decyzja była trudna. Nie dlatego, że nie chciał tworzyć, tylko dlatego, że czuł, że nie potrafi być sobą pod presją widowni. Te odejścia zmieniły wszystko. Nie tylko dla widzów, ale i dla tych, którzy zostali. Bo GENZ, które miało być rodziną, zaczęło przypominać dom, w którym panuje echo. Słychać śmiech. Ale gdzieś w tle coś się kończy. Komentarze znów się nasiliły. To już koniec. GENZ się sypie jak ekipa. Nie wytrzymali presji. Ale prawda była bardziej skomplikowana. Bo to nie był koniec. To był moment, w którym GENZ zaczynało dorastać. Po burzy zawsze przychodzi cisza. Czasem potrzebna, czasem wymuszona. Dla GENZ był to moment refleksji. Dom, który kiedyś tętnił życiem, teraz działał wolniej. Mniej krzyku, więcej pracy za kulisami. Zespół produkcyjny, który przez ostatni rok funkcjonował jak precyzyjna maszyna, Teraz pozwalał uczestnikom oddychać. Friz pojawiał się rzadziej, ale gdy już przyjeżdżał, mówił rzeczy, które zostawały z nimi na długo. Nie chodzi o to, żeby powtórzyć ekipę. Chodzi o to, żeby znaleźć swoją własną historię. I wtedy zaczęło się coś nowego. Zamiast naśladować dawną formułę vlogów, GENZ zaczęło eksperymentować. Filmy bardziej lifestyle'owe, autorskie pomysły, krótsze formaty, które lepiej oddawały ich charaktery. Nie każdy odcinek miał setki tysięcy wyświetleń, ale każdy był bardziej ich. Prawdziwszy. Widzowie zaczęli to zauważać. Komentarze zmieniały ton. Widać, że robią to po swojemu. Teraz to ma sens. Haj Hania zaczęła rozwijać swój styl. Spokojny, szczery, z dystansem do świata. Fausti poszła w stronę energii, zabawy i modowego kontentu. Bartosz Kubicki coraz częściej pojawiał się jako kreatywny operator i montażysta, mniej w kadrze, więcej za kamerą. A Kartoni, artysta od montażu, zaczął budować własny kanał, eksperymentując z narracją i storytellingiem. GENZ przestali być ekipą w sensie telewizyjnym. Stali się grupą ludzi, którzy tworzą wspólne środowisko, ale nie muszą być non-stop razem. I właśnie wtedy projekt zaczął naprawdę żyć. To już nie był eksperyment Friza. To była nowa generacja twórców, która znalazła własny rytm. W 2024 roku GENZ wróciło z odświeżoną formą. Nowe logo, nowe pomysły, nowa energia. A potem w 2025 do projektu dołączył Daniel Koszczuk. Młody, ambitny, pełen pasji chłopak, który od razu wniósł świeżość i nową perspektywę. Dla widzów był to znak, że historia trwa. Że mimo zmian, mimo trudnych momentów, duch GENZ wciąż żyje. Bo może o to właśnie chodziło Frizowi od początku. Nie o to, by stworzyć klon ekipy, tylko o to, by dać młodym ludziom szansę stworzyć coś swojego. I w tym sensie GENZ spełniło swoją misję. Kiedy patrzyli na siebie po tych wszystkich miesiącach, widzieli, że nie są już tą samą grupą, która wprowadzała się do domu z walizkami i marzeniami. Ale może właśnie o to chodziło. Bo z dzieci ekipy stali się twórcami swojego świata. Świetnie. I czas więc na finałową część filmowego dokumentu, najbardziej refleksyjną i emocjonalną. To moment, w którym cała historia zatacza koło. Od ekipy przez narodziny GENZ, aż po dojrzewanie nowego pokolenia, które musiało znaleźć swój głos. Ton jest spokojny, filmowy, ciepły, jak narracja przy ostatnich minutach dokumentu, kiedy obrazy zwalniają, a muzyka gra delikatnie w tle. Trudno mówić o Genzie, nie mówiąc o Frizie. Bo chociaż w pewnym momencie zniknął z kadrów, to jego obecność była wszędzie. W sposobie montażu, w pomysłach, w wartościach, które przekazał tym młodym ludziom, ale każdy mentor prędzej czy później musi zejść ze sceny. Nie po to, żeby zniknąć, tylko po to, żeby dać swoim uczniom przestrzeń. Karol Wiśniewski wiedział to dobrze. Nie chciał, żeby GENZ żyło w cieniu jego nazwiska.
Nie chciał, żeby porównywano każdy ich krok do dawnej ekipy. Ale internet nie zapomina. Komentarze, które pojawiały się pod filmami, wciąż miały w sobie echo tamtej ery. Bez Friza to nie to samo. Friz by to zrobił lepiej. Kiedyś to były filmy. I choć większość widzów nie pisała tego ze złośliwości, to dla młodych twórców była to rana, która trudno się goiła. Bo jak masz być sobą, kiedy wciąż porównują cię do kogoś, kto był dla ciebie inspiracją? Friz obserwował ich z dystansu. Czasem przyjeżdżał na spotkania, czasem rozmawiał z nimi prywatnie, zawsze z tą samą spokojną energią, z jaką zaczynał swoją karierę. W jednym z nielicznych nagrań, w których odniósł się do GENZ, powiedział: nie chodzi o to, żeby ktoś był nowym mną. Chodzi o to, żeby oni byli sobą. To ich historia. Ja po prostu chcę im pomóc zrozumieć, jak nie zgubić siebie w tym wszystkim. I właśnie to było sednem projektu. Nie stworzyć drugą ekipę, tylko dać młodym ludziom narzędzia, żeby potrafili budować własną. Ale cień Friza, ten symboliczny, nieosobisty, wciąż był obecny. Bo jego sukces był tak ogromny, że przez lata definiował całą polską scenę YouTube'a. A dla GENZ, wychowanych w tej kulturze, to był punkt odniesienia i ciężar jednocześnie. Zrozumieli to dopiero po czasie. Że nie chodzi o to, by dorównać legendzie, tylko by znaleźć własne znaczenie. Bo historia ekipy była jak góra, nie do powtórzenia. A oni mieli iść własną doliną. Kiedy w 2025 roku do projektu dołączył Daniel Koszczuk, wielu widzów poczuło déjà vu. Młody, pełen energii, z marzeniami i determinacją przypominał Friza sprzed lat. Ale to już był inny świat. GENZ nie było już grupą młodych, którzy próbują. To była marka, społeczność, przestrzeń dla kreatywnych ludzi. Projekt, który przetrwał swoje najtrudniejsze momenty i wyszedł z nich dojrzalszy. Nowe materiały były spokojniejsze, bardziej przemyślane. Widać było, że każdy z twórców znalazł swój głos, swoje miejsce. Nie musieli już krzyczeć, żeby być słyszani. Ich obecność w sieci była pewna, naturalna. Niektórzy skupili się na YouTube, inni poszli w TikToka, Instagram, muzykę. Haj Hania stała się symbolem autentyczności. Naturalna, szczera, bez filtra. Fausti rozwinęła skrzydła w świecie mody i social mediów. Kartoni zyskał uznanie za swoje kreatywne montaże, które bardziej przypominały minifilmy niż zwykłe vlogi. A Bartosz Kubicki coraz częściej pojawiał się w rolach producenckich, pomagając innym młodym twórcom wejść w branżę. GENZ przestało być jednym domem, stało się ruchem. Nie fizycznym miejscem, ale ideą, że można tworzyć razem, ale iść różnymi drogami. I w tym właśnie był sens.
Bo tam, gdzie ekipa kończyła wspólny rozdział, GENZ zaczynało nowy, mniej widowiskowy, ale prawdziwszy. Ich filmy nie miały już milionów wyświetleń jak dawniej, ale miały coś innego – tożsamość. A w internecie, który goni za trendami, to wartość rzadsza niż złoto. Na koniec warto zadać jedno pytanie. Czy projekt GENZ odniósł sukces? Nie w liczbach, nie w subskrypcjach, nie w kontraktach, nie w statystykach. Tylko w ludziach. Bo jeśli sukcesem jest stworzenie nowego pokolenia, które potrafi być sobą w świecie presji, porównań i ciągłej obserwacji, to tak. GENZ odniosło ogromny sukces. Pokazali, że można wejść w świat mediów bez blichtru i udawania, że można popełniać błędy, szukać, zmieniać się i że w tym właśnie jest piękno tworzenia. Friz udowodnił, że nie musi stać w centrum, żeby mieć wpływ. Bo prawdziwy mentor to nie ten, kto stoi na scenie, tylko ten, kto uczy innych, jak samemu na nią wejść. A GENZ? To nie była druga ekipa. To była pierwsza GENZ. Grupa młodych ludzi, która dostała szansę, by żyć swoim snem i przeżyć wszystko, co się z tym wiąże. Śmiech, stres, przyjaźnie, zmęczenie, duma. Wszystko naraz. I nawet jeśli internet zapomni o niektórych nazwiskach, to w historii polskiego YouTube'a zostanie ślad, bo każda epoka ma swój symbol. Ekipa była symbolem marzenia. GENZ symbolem dorastania, a pomiędzy nimi jest lekcja, że w świecie, który zmienia się szybciej niż cokolwiek innego, największym sukcesem jest pozostać sobą. Bo może o to właśnie chodziło Frizowi od początku. Nie o to, żeby stworzyć nową legendę, ale by